Ale ja go też widzę, tak?
Mhm.
Mam takie, co wy kurwa robicie? Mam takie, o, już chyba wiem, co robicie. Co tu robi Chopin?
Macie kamień, chłopaki.
O kurwa. Jak bardzo chcesz postać i ją po prostu łapiesz w geostrukturę Travelera.
Przepraszam.
Błagam, nie bądź pedofilem.
I nagle taki spocony, gruby ziomek przy kasie mówi: musisz mnie dotknąć.
Wiecie, że jestem rasistą.
Biorę stulejkę.
Jestem za rzucaniem dziećmi.
No więc idziecie spać i budzicie się w jednym pomieszczeniu. Jesteście w klubie BDSM. Wysoki mężczyzna o długich blond włosach wita was z uśmiechem. Widzicie, że nie jest człowiekiem, jest to wampir. Przedstawia wam się jako Tomasz.
W sensie mój instruktor od jazd? Przypał trochę.
Nieźle.
Ja nie wiem, czy ja jestem dobrą osobą do podcastu.
Masz dobry mikrofon.
To prawda.
Ale to nie wszystko.
Masz dobrą duszę. Nie to chciałem powiedzieć, ale tak wyszło.
Dobrą duszę.
Kurwa, Bieniek! Ląduje to na top 10 komplementów, których nie chcesz powiedzieć.
Ach jest, francuscy turyści w Tokio, nie umiejący ani słowa po tokijsku. Bo...
<laughs> Po jakiemu gambler? <laughs> Po tokijsku. To było całkiem zabawne patrzeć, jak wasza trójka ze sobą wchodzi w interakcję.
Dobra, ale chyba potrzebuję lekkiego kontekstu. Co tu się wydarzyło wczoraj?
Nic. Nie interesuj się.
Tak właściwie teraz dopiero wiesz, połączyłem te kropki, nie? Dlaczego tu jest Tomasz? Co?
Nie interere, bo kici kici, skurwysynia.
Ja jestem kici kici, więc mogę.
Tymczasem dół idę poeksplorować coś w Mondstadt. Może znajdę te pieprzone Amongusy.
I tak gra jakieś 1 500 000 osób tymi astralami, więc...
I mamy stratę.
I mean, w jednym sklepie miałem dwie Lux, Władimira i Lidię.
W piłce nożnej niczego nie można teraz
Władimira.
Władimira.
oczy zwrócone są na niego. Czego się po nim spodziewasz, Jacku?
Kurwa.
No, na razie jest jedną
Władimir.
Fuck!
z ligi w tym sezonie.
Tylko nie Władimir.
Strzela gola za golem. Obrońcy rywala będą mieli z nim dziś prawdziwe utrapienie.
Sorry, Monika, to mnie też kekło potężnie.
Nie mogą sobie pozwolić na choćby moment rozkojarzenia.
Spoczko.
Pytanie, czy będzie w stanie podtrzymać dotychczasową formę.
Mimo dzisiaj nie działa, może być i Putin grający.
Dobra, bo oni chcą w Lola grać. Ała, moje uszy. Bo znajomi chcą grać w Lola. Bo uczę Javeda grać w Lola, więc gramy na boty. I on tam jeszcze jakiegoś znajomego sobie złapał.
Stary, nie wiem, o czym do mnie mówisz, właśnie zabijam Ukraińców pod... Rosjanie pod Mińskiem.
<laughs> Zabijam Ukraińców.
Tak, zabijam Ukraińców pod Mińskiem.
Stary, strony ci się pojebały, tu jest friendly fire.
Fuck! Chcesz mi powiedzieć, że Iwan już nie wstanie?
Nie!
Fuck!
To jest hardcore serwer, tu jest tylko jedno życie.
O nie, czy to jest ten domain?
Gro, dlaczego postanowiłaś mi wyświetlić, że zacząłem questa z eventu w trakcie, kiedy robię Abyssa?
You know.
Nie wątpię, ale...
Still, ja wiem. Sam się z tego nabijałem chwilę temu.
Pies na płocie, okej.
Udaje ci się podnieść Juliana i ty chcesz nim rzucić.
Tak. Jak najdalej tylko mogę, nie robiąc kroku.
Miotnąć.
Jasne. Julian, lecisz trochę do przodu. Jesteś absolutnie teraz pewien, bo poleciałeś do przodu, że przed wami faktycznie jest rozwidlenie. Znaczy nie rozwidlenie w sensie rozgałęzienia drogi, tylko że przestrzeń się rozszerza, tak jakby wchodziło do pokoju większego. Natomiast to nadal jest jeszcze kilka kroków przed tobą.
Julien, co teraz?
No, teraz ty musisz przeżyć wspomnienia, a ja już jestem prawie u celu.
A!
Man! Dobra, ja spróbuję, czekaj, ja spróbuję czegoś rewolucyjnego.
Czekaj. A skocz!
Nie! Zrobię fikołka.
I co?
No, chyba, nie wiem, zobaczymy.
Nie, skocz w dal, musisz skoczyć w dal.
Ale żeby skoczyć w dal, muszę się rozpędzić.
No to, ale cofać się możesz chyba.
Robię krok w tył.
Blink. Jesteś.
Jak to ładnie, szybko ten Endure Any Punishment skrócić.
Znieść każdy ból, zniosę każdy ból.
Sięgnę wzrokiem ponad stół.
I wezmę masło.
O mój Boże.
Ej, a wiesz, kto nie sięgnie wzrokiem ponad stół?
Nahida?
Tak.
Michael Jackson? Hihi?
Dobra, potrzebujemy analogii dla tej trzeciej. Kim jest ta trzecia? Gambler? Czy to wilk?
Nie, to jest ten. Ten, co nas przyjmuje z domu. Ten nie Judasz, tylko Samarytanin, nie wiem. Nie wiem. Ja wiem, że to nie jest Judasz.
Judasz. Judasz. Na miłość boską Judasz.
Ten nie Judasz. O Boże, najlepsza. Przepraszam, Kiuchi, ale to najlepsza ta metafora, czym jest postać. Nie Judasz.
I że nas zdradzi?
Ale she's not wrong.
On jest czymś innym. On nie jest Judaszem, on jest...
Nie, no dobrze powiedziałeś, dobrym Samarytaninem. To jest na tym się zrobione.
O, tak. Tak. A zrobiłaś Merik Judasza kiedyś?
Nie, bo nie potrzebowałem chyba, ale wiesz.
Wyobrażam sobie D&D po prostu w czasach, kiedy Jezus chodził i wygłaszał nauki Kościoła.
Kurwa.
Absolutnie.
To ja zagram Judaszem. Dobra, to ja będę świętym Pawłem.
O kurwa.
Ja widzę to, kurwa, widzę to.
Kurwa, kim ja mam być? Jakaś fajna postać biblijna potrzebna.
Mojżeszem.
Ale to nie te czasy, ale okej.
A jak się nazywał ten, co go chrzcicielem będziesz, Janem Chrzcicielem.
Jan. Jak się nazywał ten, co go chrzcił?
Ale co...
Mojżesz.
<laughs>
<laughs>
Słuchaj, no ochrzcił Morze Czerwone, nie?
<laughs>
Nie? Nie?
Nie no, wiem, że nie ochrzcił, Boże, spokojnie,
Nie.
Jezus Maria, ta konwersacja jest tak historically inaccurate, że zaraz się przekręcę.
no. <laughs>
Ochrzcił go Morzem Czerwonym.
Może mi jeszcze powiecie, że Jezus tam był?
Nie, nie, ochrzcił Morze Czerwone. Ochrzcił Morze Czerwone. Jestem fanem. Jestem absolutnym kurwa fanem.
Mam pytanie,
Dobra, zacznijmy od tego, w jaki sposób miałby ochrzcić morze.
chodząc po piasku na dnie, proste.
To nie jest chrzest, to się nazywa bycie płetwonurkiem.
Wlewają do niego wodę święconą. <laughs>
Ale nie możesz być płetwonurkiem, skoro oddychasz tlenem nie z wody.
Co?
Och, szy.
Co?
Och, szy.
No bo on oddychał tlenem z powietrza, jak szedł, nie? On nie płynął.
Wiecie co, skończmy tą rozmowę i przejdźmy do oglądania z powrotem.
Nie może być.
Lol.
Przekręcę się, bo to, co mówiliście, było tak inaccurate, że nawet mnie to zabolało.
A?
Ale przecież się dużo rzeczy boli, Bieniek, ja nie widzę problemu.
Co prawda, to nie mam za dużo pola do powiedzenia czegokolwiek w tym temacie, bo to ja stwierdziłem kiedyś, że Morze Czarne Mojżesz rozprzestrzenił, a nie czerwone.
Rozprzestrzenił? For fuck's sake.
Rozprzestrzenił.
Morze Czarne! Czy tam czerwone, kurde. Na cały świat.
I mean, zasadniczo, jeżeli ono się przed nim rozeszło, nie? To technicznie rzecz ujmując, chociaż trochę je rozprzestrzenił.
No.
Nie, bo ono poszło do góry.
No nie, bo nie zwiększył jego powierzchni. On nie zwiększył jego powierzchni przecież.
Ono poszło do góry.
No, w zasadzie to zwiększył powierzchnię po prostu wysokościową.
No nie, no bo jednocześnie wyjął tą powierzchnię na płasko.
Dobra, ale wysokość morza się liczy od dna do szczytu, a nie od dna do szczytu, ale jeżeli tu jest dziura, to wtedy nie.
<laughs> Chyba że
Zacznijmy.
Ale
Mojżesz
zajmowało tyle samo miejsca.
Skupmy się na tym, proszę. To stop.
<laughs>
Ja mam teorię.
Wysokość morza dzieli się od dna do szczytu, chyba że Mojżesz właśnie tędy przechodzi, to wtedy mierzymy inaczej.
<laughs> Ja mam teorię. Pamiętacie, że kiedyś był potop i
Kinga!
Aha, no.
Potop odnosi się do wojsk szwedzkich wjeżdżających do Polski.
Continue, continue. Nie, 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 dobrze, continue, a ja jestem ciekawa tego połączenia.
Był potop i generalnie jak był potop, to wtedy morze się rozprzestrzeniło, no i wtedy właśnie
No tak, pewnie.
Mojżesz,
Morze ludzi.
100% jak w banku, że król Szwecji, ktokolwiek nim wtedy był, podszedł do morza, ono się rozprzestrzeniło, cały Bałtyk się rozprzestrzenił, oni weszli
ale był!
I takie...
i wojska szwedzkie przeszły ze Szwecji do Gdańska po dnie Morza Bałtyckiego.
Ale
Absolutnie.
Nie, ja to widzę, stoi, stoi król Szwecji i mówi na Polskę! I Morze Bałtyckie, jest.
I Morze Bałtyckie ma takie: za 500 lat Polacy będą pływali na Bornholm. Ja tego nie chcę! Idźcie!
<laughs>
chociaż mi bardziej chodziło o ten taki potop, gdzie była ta łódka i zwierzęta się zbierało.
To nie jest
Masz na myśli Arkę Noego?
Tak. No, to też był potop, tak?
Ja myślałam, że ty mówisz o potopie szwedzkim cały czas.
Nie no, ja załapałam, że chodzi o Noego, ale <laughs> potem gdzie była łódka?
No, ale
<laughs>
With every passing second we stray further from God.
<laughs> There is no God there. There is no God.
I te...
Szymon.
Szymonie?
Wyznałem uczucia swej lubej, jednak w odpowiedzi usłyszałem: z magami się nie zadaje! Wyznałem uczucia swej lubej, jednak w odpowiedzi usłyszałem: jeżeli nie wierzysz, to wsadź.
No.
<laughs>
<laughs>
Wyznałem uczucia swej lubej, jednak w odpowiedzi usłyszałem: jestem twoim ojcem. No kurwa!
Nie!
Za każdym razem!
W ogóle ja ci o tym nie mówiłem, ale jestem teraz trochę naukowcem z NASA.
Co?
Bo mam 3 monitory.
Aha. Okej.
Sądzisz, że to trochę eksces?
Nie. Jakbym miał miejsce, to bym miał pewnie nadal jeden monitor i bym chciał mieć drugi, ale...
Ale... No, ale ty nie próbujesz wszystkim wszystkiego wcisnąć. Dalej. Tighnari!
Próbuję wcisnąć swoją miłość.
O, cute. Dobrze, ale patrz. A to jest nasz...
Szczerze powiedziawszy, to trochę brzmiało jak groźba.
<laughs>
A to jest nasz cute uwulisek.
Uważaj, Kuba, też będę ci wciskał od tyłu swoją miłość.
Patrz. O.
To za tydzień.
Ale patrzcie, tu jest nasz cute uwulisek. Patrzcie, jaki słodziutki.
Kinga niewzruszona.
Taki cute uwu, patrz.
Nie reaguje, ona kontynuuje po prostu.
Ale ma takie słodziutkie uszka i jest cute uwu i ja go bardzo uwielbiam.
Łukasz, mam nadzieję, że masz wygodne łóżko.
I tutaj mamy kolej. Ona jest taka średnia w sumie. W sensie... <laughs>
Ona cały czas niewzruszenie kontynuuje. Tak.
Łukasz,
O!
No.
masz jakieś zabawki?
O! I to jest jej
What
No, słuchaj.
siostrzeniec.
the fuck do you mean?
No bo słuchaj, no trzeba zrobić coś ciekawszego chociaż raz w życiu, nie?
I jej Czy wy się będziecie ruchać? Ale dobra. To jest... I to jest jej...
Tak, a ty będziesz siedzieć w pokoju obok.
No i będę wam mówić o postaciach z Genshina.
Nie, nie, Kinga, Kinga, będziesz robić zdjęcia.
I to jest...
To jest ważne.
Będziesz w pokoju i będziesz nagrywać.
Zaklepuję sofę!
To co my mamy w planach robić w końcu?
Coś o ruchaniu było, dlatego wróciłem.
Orgie.
Okej, ale w każdym razie
<laughs>
Chongyun.
Dobra, wracam pod prysznic, bo tu zimno.
Stało. <laughs> Kinga, podziwiam cię.
Co wy macie w planach co my mamy w planach robić? Orgie. Okej!
I wracamy do Genshina.
A więc Chongyun.